Dzień dobry. Dziś zrobię pisanki decoupage. <laughs> Najpierw trzeba wyciąć różne wzorki z serwetek. My tutaj wycinamy motylki.
Tak, wycinamy motylka.
No i potrzebne jest styropianowe jajko. Najpierw trzeba pokleić go w jednym miejscu i troszkę rozsmarować ten klej, żeby motylek się przykleił.
Daj, ci pomogę. Zaraz nam wyschnie. Dużego motylka musisz wziąć, bo mamy duży.
I trzeba wziąć motylka, który pasuje na wielkość kleju. I trzeba go bardzo delikatnie położyć, bo może się rozerwać. I delikatnie pędzelkiem trzeba go tak smarować.
Pokaż do kamery.
I jeden motylek już jest zrobiony. I będziemy robić tak, aż uzyskamy taki efekcik. Do widzenia.